Lipowa, o której mówiłem, ruszyła, ale mamy z Lipowej sto trzydzieści tysięcy złotych oszczędności i uruchamiamy zupełnie nowy temat inwestycyjny, fragment ulicy Składowa-Grunowo. Jak Państwo z Grunowa wyjeżdżacie, na to stare Grunowo się wjeżdża, to jest też w fatalnym stanie ulica i chodnik. I chcemy to spiąć do całości. Ten fragment dochodzi do ulicy Lichnowskiej. Czyli jak jest ulica Składowa, tu jest Grunowo, się wyjeżdża starym Grunowem w Lichnowską, to dokładnie chodzi o ten fragment ulicy. sto trzydzieści tysięcy złotych jest kosztorys, jest projekt na robotę. No i chyba duża niespodzianka, bo wrzucamy aż sześć siedem nowych ulic, których nie było w projekcie. Skąd mam na to pieniądze? Otóż mam dwa miliony złotych, które są w budżecie i mam wolne środki i na wszystkie inwestycje, o których teraz będę mówił, uruchamiam wolnych środków trzy miliony dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. To już jest z tymi z K M-u przeszło pięć milionów dwieście tysięcy złotych, tak? Jakie chcemy nowe ulice budować? Więc Porzeczkowa, milion dwieście. Jest projekt, jest yy, kosztorys. Dalej, no ucieszy się pan Sławek Rząska, pan yy, Jerzy Gincel, to oni ciągle postulowali. Również nie ukrywam, że Tomasz Kamiński, dyrektor Wydziału Programów Rozwojowych, mieszka przy tej ulicy, jakby smaczków szukać, tak? I stroma weterynaryjna. Milion dwieście. Dlaczego to robimy? To jest ulica, z której spływa nam na Strzelecką mnóstwo problemów wraz z deszczem. Jeżeli my ją chwycimy w deszczówki i zrobimy nawierzchnię, te problemy znikną.